Chociaż Franek przyszedł na spotkanie w trykocie Paris Saint-Germain, to jest oddany swoim klubowym barwom, biało-niebieskim parafialnej Akademii Piłkarskiej Bosko Sulęcin.
Ta koszulka z drogiego przypadku. Na treningu można dużo przyjaciół spotkać. No i można nauczyć od innych się innych języków. No i fajnie się gra.
Kto wie, być może Franek i jego koledzy z Bosko kiedyś zagrają na Parc des Princes w Paryżu. Na razie jednak skupiają się na treningach i innych atrakcjach, jakie oferuje Sulęcińska Akademia. Przed świętami Wielkiej Nocy to było spotkanie, podczas którego w przyparafialnej salce razem z mamami i trenerami robili palemki i ozdabiali pisanki. To wszystko po to, aby się integrować.
Taki harmider to z takiego harmidera należy się tylko cieszyć. Zorganizowaliśmy dzisiaj dla naszych mam, dzieci z Akademii warsztaty, tak żeby zacieśnić więzi rodzinne, przygotowania palmy. Dzieci tutaj aktualnie przygotowują jajka wielkanocne, pisanki. Mamy, jak widać, można spojrzeć, jak super wkręciły się w tworzenie palmy. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. Będziemy mogli się pochwalić największą palmą na świętach.
W tym roku Bosko Sulęcin obchodzi swoje dziesięciolecie. W parafialnej Akademii Piłkarskiej trenuje 175 dzieci w czterech kategoriach wiekowych. Skrzat, Żak, Orlik i Młodzik. Cele klubu są jasno określone.
W zdrowym ciele zdrowy duch.
Dokładnie tak, z takiego założenia wychodzimy, staramy się o harmonijny rozwój dzieci, nie dbamy tylko o, że tak powiem, ten rozwój aktywności fizycznych, ale tak jak można tutaj zobaczyć, dbamy również o relacje dziecko-mama, dziecko-tata, tak zwane relacje rodzinne. O to wszystko staramy się zadbać, zwracamy też dużą uwagę na zachowanie, na kulturę osobistą, także nie tylko sport.
A co w takim razie o takich klubowych zajęciach sądzą mamy młodych piłkarzy?
Dużo jest imprez, dużo pomagamy, działamy razem.
Przyszłam pomóc akcję wykonania palmy na Niedzielę Palmową. Palma będzie w kolorach Bosko, czyli granatowy, biały głównie. Działamy.
Na spotkaniu obecny był też prezes firmy Kontakt, działacz społeczny i lokalny filantrop Patryk Lewicki. Przyszedł w konkretnym celu i o konkretnej porze.
Zajączek przyszedł w odpowiednim momencie.
I jak to wielkanocny zajączek, tradycyjnie nie przyszedł z pustymi rękami.
Staramy się pomagać społecznie na tyle, na ile nam też pozwala budżet, czy domowy, czy firmowy, bo pomagamy nie tylko jako firma, ale też prywatnie. No a Akademia Bosko jest tak znana od tylu lat, że zarówno dzieciom, jak i tym razem trenerom trzeba pomagać, trzeba wspierać, trzeba podawać tą dłoń.
Wracając jednak do młodych piłkarzy, bo oni są tutaj najważniejsi. Posłuchajmy, co lubią w swoim klubie i co sądzą o takich zajęciach, które są bez piłki i poza boiskiem.
To, że jest bardzo dużo osób i da się tworzyć dużo przyjaźni nowych i poznać Fajne osoby.
Lubisz przebywać z przyjaciółmi z klubu Bosko?
Bardzo.
I też przyjemnie spotykać się z przyjaciółmi w ramach takich spotkań, nie tylko treningów?
Bardzo fajnie.
I młodym piłkarzom, i ich mamom w parafialnej Akademii Piłkarskiej Bosko jest krótko mówiąc bosko. Dla portalu Sulęcin24.pl Stanisław Czerczak.